Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Zostało nam, jak patrzę tutaj na nasz domek, 12 dni do świąt, także jesteśmy w połowie. Ja tutaj właśnie w misce, jak widzieliście przed chwilą, mam taką miksturę, bo mieszam sobie chleb tutaj. No i tak, zatęskniło mi się właśnie za takim domowym chlebem, już dawno nie robiłam, to muszę zrobić. No i ruszamy dzisiaj z tym dniem, słuchajcie. Mam dzisiaj dalej dzieci jeszcze w domu, bo dzisiaj ich jeszcze zostawiam, ale już jest wszystko ok. U nas jest dzisiaj po prostu beznadziejna pogoda. Pada deszcz i to tak leje, słuchajcie, że po prostu tak mi tutaj o dach co jakiś czas uderza, że jak weszłam dzisiaj do łazienki, to po prostu myślałam, że jest włączona pralka. Autentycznie. Pomyślałam sobie, nie no, przecież ja nie nastawiałam pralki rano. Tak było słychać ten deszcz, po prostu tak aż dudniło. No, także po naszym śniegu już niewiele zostało. Dobrze, że jest na filmach. Będzie się fajnie oglądać w razie czego, jakby do świąt już nie wrócił. Dobra, moi mili, to ruszamy z tym dniem. Ja tutaj się siłuję z tym ciastem na chleb, bo to wcale nie jest takie proste, żeby to wymieszać, bo ta masa jest dość twarda i klejąca. Ale zaraz sobie z nią poradzę, przełożę do foremki i będę czekać, aż wyrośnie. A Wam życzę miłego dnia. Fajnie, że wpadliście dzisiaj do mnie. Mam nadzieję, że będzie się Wam fajnie ten film oglądało. Dzisiaj myślę, że taki domowy będzie zwykły vlogmas. Raczej się chyba nigdzie nie będziemy wybierać, bo po prostu no, pogoda nie zachęca. Ale mimo wszystko życzę Wam udanego dnia. Chleb gotowy. Teraz zostawiam go na parę godzin, żeby sobie wyrastał spokojnie.
Radość była niesamowita z tego kakao i z pianek. Słuchajcie, to u nas jest taki niecodzienny temat od czasu do czasu, ale myślę, że przed świętami, w święta ta, wiecie, gorąca czekolada to jest coś fajnego. Ja teraz się biorę za zupę cukiniową, bo już bym chciała zakończyć ten temat tutaj kuchenny na jakiś czas, także mam już cebulę pokrojoną, zaraz sobie jeszcze pokroję ziemniaki. Mam tutaj zamrożone takie dwa worki cukinii, więc ją wykorzystam. Mam jeszcze rosół do wykorzystania, <laughs> więc go wykorzystam. I mam jeszcze serek topiony, więc dzisiaj zagęszczę tą zupę właśnie serkiem topionym. Myślę, że to będzie fajna rzecz i może zrobię do niej grzanki później jeszcze, żeby tak ją trochę urozmaicić, żeby ciągle nie było z tym makaronem. Dobra, to biorę się do dalszej pracy. Robię zupę i tak przy okazji spojrzałam przez okno, bo tak ostatnio się zastanawialiśmy, czy w ogóle ptaszynki coś tutaj zjadają z tej naszej kuli. No i zobaczcie, jest ruch, jest ruch. Sikorka podlatuje co jakiś czas, jeszcze się tam jakieś towarzystwo też kukułki chyba, o ile dobrze kojarzę, bo mają taką opaseczkę na szyi.
No i coś tam krąży. Także jest ruch w interesie, bardzo się cieszę, że jednak ta kula jest no, jedzona. Chociaż śniegu, jak widzicie, coraz mniej. Topnieje, temperatura jest w plusie, więc już trawę widać. Także ptaszki też będą miały jak sobie tam coś wydłubać z ziemi. O, proszę, przy okazji huśtawka, także od razu stołówka i huśtaweczka i gotowe, zajadamy. Zupę już mam gotową, zblendowaną. Ten serek topiony zrobił taki fajny, taką gładziutką strukturę, także naprawdę świetnie się to zblendowało. Jest bardzo dobra. Tutaj mam chleb, który no jeszcze musi podrosnąć trochę, bo wiecie, nie ma dzisiaj zbyt wielkiego ciepła i on tak troszkę się ślamazarzy, więc jeszcze muszę poczekać. No ale nic, w międzyczasie bierzemy się za takie świąteczne, no jak to powiedzieć, prace plastyczne. O, świąteczne prace plastyczne z dzieciakami. Wiesz, co to jest? No dobra, my tutaj siadamy przy stole i słuchajcie, jest potrzebny klej, czerwona kredka, czyli mamy tutaj dwie sztuki. Są potrzebne również chusteczki albo jakieś tam ręczniki papierowe, wszystko jedno. I takie coś. Ja tutaj mam dwie sztuki. Zobaczcie, tu jest... Poczekaj, Mikołaj, zaraz powiem. Tu jest strona internetowa podana, z jakiej to wydrukowałam. Kropki są po to, słuchajcie, że tak, tutaj były oczka, nawet były tam na obrazku naklejone takie, jak wy macie te ruchome takie, no nie? Wiecie, o co chodzi, takie te naklejki oczka, ale można zostawić. Trzeba mu pokolorować nosek i czapkę. Na jaki kolor?
Na czerwony.
Na czerwony, dobra. A tutaj, gdzie są te kropeczki na brodzie, to musimy brać sobie chusteczkę, odrywać kawałek tej chusteczki, zrobić z niej taką kulkę. Wiesz, Maja, jak się robi, nie? I tutaj smarować te kuleczki klejem, i to znaczy te kółeczka, i naklejać na to takie kulki. Wyjdzie mu taka fajna broda.
Czyli pierwsza czapusia.
Pierwsze możecie zacząć od kolorowania czapki.
I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When it is so tired, it drops and then I win. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Pięknie, Maja skończyła swoją pracę, cały święty Mikołaj gotowy, ale się napracowałyśmy, no nie Maja? Ja aż w międzyczasie sobie musiałam kawę zrobić. No, Mikołaj jeszcze ma do dokończenia, bo on się poszedł teraz zająć jeszcze czymś innym, bo też robi jakąś pracę plastyczną, ale Maja tutaj świetnie dzieła dokończyła i jest gotowe. Teraz trzeba to gdzieś umieścić, będzie w pokoju twoim, nie? Okej. Jak ja się cieszę z tego chleba, wreszcie upieczony, pachnący, chrupiący chlebuś będzie na mnie czekać na kolację. Bardzo się cieszę, bo po tygodniu niejedzenia to naprawdę będzie dla mnie uczta. Nie wracam do tematu z takim bardzo częstym jedzeniem chleba, na pewno go ograniczę, tak jak już mówiłam. Natomiast od czasu do czasu taki też domowy chleb na pewno będę piekła, no bo jest po prostu przepyszny. Ja tutaj właśnie robię porządki w kuchni po obiedzie, żeby już to wszystko tutaj poogarniać, żeby było czysto i żeby było przygotowane do kolejnego brudzenia przed kolacją. Także biorę się za wszystkie porządki, chowania do zmywarki, mycia i tak dalej. No i czas zrobić sobie za chwilę jakąś herbatkę i na moment usiąść. Korzystając z tego wolnego momentu, postanowiłam jeszcze trochę popracować przy paznokciach, nałożyć sobie odżywkę i mieć taką chwilę dla siebie. Kochani, bardzo Wam dziękuję za Waszą dzisiejszą obecność u mnie w tym filmie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli się Wam ten vlogmas spodobał, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie mi łapkę w górę. I widzimy się w kolejnym vlogmasie jutro. Do zobaczenia!